Różaniec. Święta nić pamięci. Zanim Ziemia miała swoje religie, istniały ogrody pomiędzy światami. Tam, w świetle, dusze otrzymywały od przewodników struny drobnych, świecących kul. Każda kula była kroplą pamięci, zapachem domu, brzmieniem imienia nadanego przez źródło, dotykiem dłoni, która poprowadzi w trudnej godzinie. Dusze przesuwały te kule w dłoniach, aby przypominać sobie, kim są. Każde przesunięcie było jak oddech powrotu do domu. Gdy człowiek zszedł w gęstość materii, zapomniał o kulach pamięci. Pozostały tylko symbole, paciorki, węzełki, kamienie i rytm modlitwy. Maryja, matka, która zna ścieżki powrotu, przyniosła tę starą praktykę na ziemię, ubierając ją w obrazy ze swojego życia i życia Jezusa. Tak powstała ścieżka z pięćdziesięciu kroków serca, rozłożona na tajemnicę. Bo ludzki umysł potrzebował opowieści, a nie tylko dźwięku. Różaniec, który trzymasz w dłoniach, nie jest tylko sznurem paciorków. Jest mapą powrotu duszy do domu. I kiedy przesuwasz paciorki, twoje dłonie dotykają tej samej świętej nici, którą trzymałaś, zanim narodziłaś się w ciele. Dlatego różaniec leczy serce. Nawet tych, którzy nie rozumieją słów modlitwy. Bo to nie słowa działają najmocniej, lecz drganie powrotu. A teraz pozwól, by ta opowieść stała się twoim doświadczeniem. Weź do dłoni różaniec lub jeśli go nie masz, zamknij oczy i wyobraź sobie świętą nić pamięci. W ciszy, bez pośpiechu, odmów różaniec. Niech każde przesunięcie paciorka będzie jak powrót do domu, który zawsze czeka w twoim sercu.